Siema, siema, z tej strony Mirax18, a ze mną jest?
Szymkor, siema.
Przebijemy gildię RTS.
RTS.
Uciszę trochę muzyczkę, no RTS. Gildia RTS. Robimy metrówkę, myślę, że coś tam będzie fajnego. Chyba to jest nowa seria na moim kanale. Zostawcie suba, lajka, dzwona, żeby były powiadomienia na moich wszystkich filmikach. Więc zapraszam do oglądania. No. No to przebijamy. Dobra.
Wkładaj TNT.
To ja tu robię guzik. To czekaj, ja idę na baza, wziąć się z sejfu. TNT.
Chol to ścierwa.
Tamta wbita nam się nie udała trochę. Ej, już mam, stary, tak mało TNT. Tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć staków.
To mogę kupić w sklepie.
Nie, no dobra.
Jak chcesz. Tutaj do tego 5, do tego dispensera.
Home, nie, TP, nie, TPA, Szymek debil. O, TPA, Szymek debil.
Tak. Cyk. Nie jest ten, ale jeszcze sobie tylko. Tutaj do tego dispensera 5 musisz dać. Czy 4 i tutaj po staku. Dobra, włóż.
Wszędzie po staku.
No. I lecimy. Pierwsze 5 strzałów pojedynczo.
To ty szale, ja będę się patrzył.
Spoko.
Dobra.
Gościu kupił 6 premium case'ów.
Serio?
No.
Ja kupuję jeszcze premium case'ów. Tyle premium case'ów. Nie no, ja sobie mogę nakopać.
No ja tak samo. Mam 2,5 staka w ten. Ale kobel jest. Co to jest za ten? To jest spełniarka czy co to jest?
Bruk.
Ha, przy bruku jesteśmy.
Strzelaj fullem, bo to nie strzela.
Patrz, teraz jak szczelę, to ci rozwali tam połowę tego. <laughs>
Wchodzę tam.
Okej, przedłużyć już trzeba.
Dobra, strzelaj.
Strzelamy, strzelamy. Ładnie leci chyba, nie?
Bardzo fajnie. Dobra, teraz być cicho. O! Strzelaj.
Już, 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 już.
No długo jesteśmy. Strzel tak z dwa razy. Trzy razy. O, trzy razy strzel. Jeszcze. Tak z 7 razy około. Czekaj. Czekaj, czekaj, poczekaj. No dawaj. Już, już, już. Stop, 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 stop.
Jesteśmy?
Są skrzynki, no.
Jest coś?
Wow, no nawet. W pizdu. Wow.
Opłacało się?
Wow!
Opłacało się?
Wow! Ile setów!
Sety! Nareszcie będę miał sety! Jest!
Wow!
Nareszcie będę miał sety!
Ja pierdolę, no co to jest?
Tak!
Na razie tego nie zbieraj, stary, nie zbieraj tego, no Jezu! Mówię, że chcę widzom pokazać, ty od razu zabierasz.
Bo co? A co, nie mogę?
No nie możesz! Ja dałem TNT, więc ja.
Ja też dałem trochę.
Ja prezentuję.
Okej.
No to wszystko od razu jak zbierać jak jakiś żebrak. Jebany. No i teraz możesz brać. Czekaj, ZW.
Mogę sety wziąć? Mogę, mogę, jak się nie odzywasz. Schowka, schowka. Nie, nie wyrzucaj tych setów, nie! Nie wyrzucaj!
Gdzie ja to mogę dać?
Proszę cię.
Ja to mogę dać?
Idź ten, home itemy. I dawaj.
Nie, nie dam na twoje.
To nie daj na moje, ja sobie dam na swoje.
No ale wiesz, że tam jest jeszcze ten?
Set home 2.
Masz rzucaki?
Mam.
Ile?
Coś tam mam.
To ile? Tak z dwa wystarczy.
Mam więcej nawet.
To daj trzy.
Mam 4.
To cztery.
To czekaj chwilę, tylko proszę sobie sety odłożyć na home item.
Zabrałem wszystkie sety.
Serio?
No. Nie, coś tak z 8 setów jeszcze jest.
O, tak.
Nareszcie będę miał sety.
Ja też mam sety dużo. Ale w ogóle nie miałem setów.
Ja tak samo. Teraz mam całą skrzynię, nice.
Ale no opłacało się, no nie przyznaj.
Tak, ta gildia była opłacalna.
No w sumie tak ta gildia była opłacalna.
Może jakiegoś giveawaya zrobimy dla widzów. Nie wiem, na jakieś seciki.
O! Na kolejną edycję robię giveawaya na 3 bacony, ale nie na tą edycję, tylko na kolejną edycję.
No albo na przykład...
Tak na 4 dni edycji, 5 dni, nie na, może nie na 5 dni. Czekaj, tak na...
Tak, bo ja mam jakieś...
Na tą edycję zrobię 3 losowania na bacona.
Giveawaya na...
Na giveawaya na 3 bacony.
Znaczy dawaj. Zrób giveawaya na pół staka case'ów, bo ja mam bardzo dużo case'ów.
No nie, na 3 bacony im to się opłaca. Bardziej się to opłaca. Daj te wyrzucaki.
Spoko. Teraz mam logouta.
Jeszcze coś tu jest.
Zachować set. O Jezus, ile setów. Nareszcie mam sety. Dziękować. A gdzie ten chcesz walić?
Daj, daj po prostu, ja wiem, gdzie walić. No ale daj mi to.
A ty nie masz czasem 12 rzucaków?
Nie, nie mam. Wydałem.
Aha, dobra.
No daj.
Masz, ty dam ci.
2, 3. Idealnie. O kurwa, teraz wyjebie wszystko. A, jeden.
Pusto. O nie! Ty, ja zamknęło mnie, o! A nie, to jest wyjście, dobra.
Nic nie ma. A, wszystko wzięli, dobra.
Dobra. Czyli to zostaw mi tam jeszcze te sety.
Czekaj, a to co jest? A żeby nie było, rozwalę to wszystko tu im. <laughs>
Ale te sety to mi zostaw tam, okej? Nie rozwalaj ich.
Wszystko rozwaliłem.
Mhm.
Ale coś tu leży.
Cała skrzynia setów, cała skrzynia setów.
Nie, coś wziąłeś.
Cała skrzynia setów mam.
Ja mam 4. Ja mam z 2 skrzynki chyba. Mam całe EC.
Fajnie.
Ale chodź tu jeszcze, tu jest jeszcze dużo setów leży.
Spoko, ja idę, tylko sobie dam do...
Z 30 setów. No może nie 30.
Tylko sobie dam wszystko na home itemy.
No idziemy kolejną gildię przebijać?
No można zaraz coś przebić jeszcze.
Można jeszcze jakąś wbitę niby z widzami jakąś wbitę z widzami można nagrać.
No.
Na przykład dasz link do mojego Discorda?
Ej! Coś ci ten napisałem.
No co?
No jak będziemy kolejną gildię przebijać, wiesz?
No.
Okej?
Spoko.
Ale nic nie mów, okej?
Okej.
Dobra, co teraz? Jaką gildię teraz przebijamy?
Nie żadną.
Już nie?
Na razie nie, muszę jeszcze tam sobie pozbierać tej gildii itemki.
No to dobra.
Mogę zebrać.
Myślę, że wam się filmik podobał.
No.
Przebijanie gildii RTS.
Ja tylko się tu patrzę i takie lagi mam, Jezu.
Dajcie suba, dzwona, lajka. Żeby były wszystkie powiadomienia na moich wszystkich filmikach.
Dajcie wszystko i tyle.
No i do zobaczenia.